Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będziemy sobie wypalać styki. Tu mamy styki ze stycznika Allen-Bradley, tego najmniejszego, tu mamy ze średniego, a tu z największego. Te i te są na miedzi, te są na mosiądzu pobiale, to też jest mosiądz pobiał. Tu sobie to po prostu odtniemy kleszczami na końcu, a teraz sobie będziemy odpalać i sobie na końcu zważymy nasz urobek. Zobaczymy, jak to będzie szło. Wezmę sobie oczywiście nowe kleszczyki i sobie sprawdzimy, ile tam tego wyjdzie. No to zaczynamy. Coś jest nie tak. Styki zostały wypalone. Na początku był pewien problem, ale po ustawieniu do odpowiedniego płomieniu nie było już żadnego problemu. Jest tutaj troszkę gorąco, ale to nam nie przeszkadza. Dzisiaj nie ma wiatru, więc waga nie będzie nam głupiała. I sobie zobaczymy, ile wychodzi z jednego takiego mniejszego stycznika Allen-Bradley tych groszków.
Wynik końcowy z najmniejszego to 7,26 grama. <clears throat> To sobie tutaj odłożymy. I sobie teraz przejdziemy do tych lepszych styków, grubszych. Z tymi będzie trochę na pewno trudniej, tak mi się wydaje. Zaraz to sprawdzimy. Te styki nie sprawiały większego problemu. Nawet fajne odgłosy wydawały, jak się wrzucało do tego pojemniczka. Dlatego sobie sprawdzimy, ile udało się uzbierać grochów. 18, aha. Coś się stało. Musimy od nowa. Zaraz sobie zobaczymy.
18,5 liczmy. No, naprawdę dobry wynik. I teraz jedziemy z następnymi. Tu sobie trochę je przełożymy, żebyście widzieli, jak się je wypala i będzie się na pewno je dość długo wypalało. Ale dźwięk tego grocha opadającego na tą metalową miskę będzie naprawdę wydawał fajny dźwięk. To będą chyba najlepsze grochy tych wszystkich styczników, które ostatnio przywiozłem ze złomu, a było ich łącznie 12 sztuk.
Styki już wszystkie wypalone. Teraz sobie zobaczymy wagę tych rodzynków. Ile waży jeden styk? 4,2 grama. Czy na pewno? No tak. Zobaczmy sobie, ile wyjdzie. Kurde, jakie gorące. No tu mamy 50 gramów, liczmy, no 49 gramów styków mamy z tego największego. A w sumie wypaliliśmy w ciągu tych 10 minut, niecałych nawet, 70, prawie 3 gramy styków 10 minut. No to za godzinę możemy tutaj wypalić naprawdę pokaźną ilość tych styków. <clears throat> Nawet myślę, że ponad pół kilograma w ciągu godziny można odpalić takich styków, jak się dobrze zgrzeje płomień. A to nie, to jest mosiądz pobiał. Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku i powiem Wam szczerze, że opłacało się jechać na złom i kupić te kilkanaście styczników. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.